Mariusz, wracaj do domu. Daleko odszedłeś. Tak, do owczarni pana. Wracaj. To nie jest zachcianka. To prawda bolesna. Tak, żeby było za daleko. Ja ci wszystko wybaczam. Tak, wracaj do domu. To nie jest mój kaprys. To nie jest zachcianka. Wracaj do domu. Do owczarni pana. Tak, rozumiem. Zdradziłeś mnie. Rozumiem. Sprawy zaszły za daleko. Tak, wracaj. Do owczarni pana. Nie zmarnujmy tej szansy. To mój obowiązek. Bydlęt, bydlętami? Do owczarni pana. Bydlętami? To nie jest zachcianka. To nie jest mój kaprys. Tak, wracaj. To prawda bolesna. Nie ma sensu zwlekać. Mariusz, wracaj do domu.